Zabiegi z zakresu ginekologii czasem bywają koniecznością, ale coraz częściej kobiety decydują się na nie ze względu na poprawę komfortu i jakości życia. Zaprosiliśmy Anię do szczerej rozmowy o swoich doświadczeniach.
Powiem szczerze, jestem zadowolona, że wykonałam zabieg ginekologiczny.
Dlaczego zdecydowałaś się na ten zabieg?
W moim przypadku nie był to urodowy kaprys, jeśli można to tak określić. Moja dolegliwość wiązała się z bolesnymi podrażnieniami, częstymi infekcjami, z bólem podczas stosunku. To znacznie obniżało jakość mojego codziennego życia. Z perspektywy czasu widzę też, że ta przypadłość wpływała na moją samoocenę.
A jak przygotowywałaś się do zabiegu?
Wiedziałam, że po zabiegu będę odczuwała ból, dlatego zaczęłam szukać informacji i dowiedziałam się, że warto wtedy stosować Tantum Rosa.
Jak wyglądały pierwsze dni po zabiegu?
Szwy ciągnęły, utrudniały siedzenie. Nie był to łatwy okres w moim życiu. Na szczęście udało mi się uniknąć silnego bólu. Po zastosowaniu Tantum Rosa od razu poczułam ulgę, a na tym mi najbardziej zależało. Do pracy udało mi się wrócić jakieś kilka dni po zabiegu. Naprawdę warto stosować Tantum Rosa po zabiegach ginekologicznych.
Lek Tantum Rosa uśmierza ból i korzystnie wpływa na gojenie rany po zabiegach ginekologicznych. Zawiera substancję czynną benzydaminę, która wykazuje działanie przeciwbólowe, znieczulające, przeciwzapalne, antyseptyczne oraz przeciwobrzękowe. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.